No i zakończyli kontakt z nami i zaczęli sobie nabór swoich przedstawicieli. Oczywiście nikogo z nas nie zatrudnili, mimo że ja bardzo chciałem, <laughs> bo mi się ta praca naprawdę spodobała. Bo wiesz, to już nie było takie nachalne sprzedawanie ludziom czegoś, czego oni nie chcą, tylko wiesz, rozmowa z lekarzem na poziomie o tym, że ten lek działa, jak on działa, co, co tam w środku jest. No, no mi się nawet przez moment podobało. Ale to wtedy też sobie uświadomiłem, że to jest w ogóle bardzo ryzykowna rzecz, funkcjonować w ten sposób, że nie masz kontroli w ogóle nad tym, co się dzieje w biznesie. Ja wtedy zrozumiałem, że ja nie mogę być po prostu sprzedawcą, bo ja po prostu wynajmuję siebie i nawet jeśli ja zarabiam, powiedzmy, w miarę przyzwoite pieniądze, chociaż szczerze mówiąc firma zarobiła naprawdę kilka milionów, a myśmy dostali no, jakiś śmieszny ochłap, <laughs> naprawdę. Myśmy dostali po prostu swoją pensję. <laughs> Nawet bonusa żeśmy nie dostali wtedy, więc to było straszne. Ech, no. Ale nauczyłem się, że po prostu yy, ja ponoszę całe ryzyko, bo firma zrobi sobie test, udało się, no to zaczęli sobie budować swój, swoją sieć sprzedawców. Natomiast nas po prostu odstawili na boczny tor, bez skrupułów. I ja wtedy zrozumiałem, że ja muszę budować biznes, w którym ja kontroluję aktywa. Że ja nie mogę dopuścić do sytuacji, w której ktoś nagle mi wyłączy wtyczkę. Bo tak jest, wiesz, nawet jak pracujesz jako przedstawiciel dla takiej firmy, powiedzmy jedna firma typu, nie wiem, kiedyś był Allianz, czy powiedzmy Commercial Union, tak, teraz to jest Aviva, czy I N G, Nationale Nederland, no nieważne, jedna z tych firm, tak, ta firma może ci zmienić warunki w każdej chwili. To, że dzisiaj fajnie zarabiasz, to, że masz portfel klientów, to, że to się rozwija, super, ale oni mogą nagle ci zmienić warunki. Na przykład jak oni zmieniają warunki, że y, owszem, do, otrzymujesz prowizję z poprzednich y, polis, tam z poprzednich, y, z poprzednich sprzedaży, ale musisz na przykład w miesiącu sprzedać przynajmniej cztery polisy. Tam jest jakiś limit, który musisz zrobić. I jak tego limitu nie zrobisz, to oni ci mogą wszystko zabrać. Wiesz, oni kontrolują wszystko. Ty nie masz nic. Jak ja sobie to uświadomiłem, że ja tak naprawdę nie kontroluję nic, ja nie mam nic, oni mogą z dnia na dzień to wyłączyć wszystko i ja mogę stracić wszystko, to to była myśl przerażająca. Ale dzisiaj jestem za nią bardzo wdzięczny, że to się wydarzyło na samym początku mojej kariery sprzedawcy, bo ja uświadomiłem sobie, że, że ja nie chcę tak funkcjonować, że to nie jest dla mnie, że ja muszę właśnie zbudować biznes.
No, ale potem w każdym razie, co było potem? Potem to była wielka porażka, te ubezpieczenia to była wielka porażka. Także jestem beznadziejnym sprzedawcą ubezpieczeń. <laughs> Przedstawicielem handlowym też nie byłem dobrym, bo jak potem mi zmienili produkty i dali mi produkty, które były kiepskie, w które ja już nie wierzyłem, no to wszystko się sypnęło. A potem jeszcze jak miałem sprzedawać produkty, których nie chciałem sprzedawać, bo powiedziałem, że takich produktów to ja nie będę proponował, no to nagle zrozumiałem, że muszę się rozstać z tym wszystkim. I, i to była bardzo bolesna porażka, bo ja po jakimś czasie musiałem podkulić ogon. I wiecie, dla mnie to było bardzo trudne doświadczenie. Wtedy się nauczyłem bardzo mocno pokory. Chociaż oczywiście to jest coś, czego człowiek się uczy całe życie, ale, ale dostałem pierwszą taką potężną nauczkę. Musiałem podkulić ogon i musiałem wrócić do pracy na etacie. I to była... Byłem zdruzgotany, naprawdę. I słuchajcie, to było coś... Yy, nie życzę nikomu tego, a z drugiej strony dzisiaj jak o tym myślę,